Cześć, witajcie, z tej strony Dominik, zapraszam Was do oglądania kolejnego materiału na moim kanale. Na wstępie chciałbym Wam podziękować za sto subskrypcji na moim kanale, naprawdę to jest dla mnie wielkie osiągnięcie, co Wy zrobiliście. I przechodzimy do treści materiału, czyli jak zarabiać na urodzinach fut. Trzeba snajpić na zawodnikach osiemdziesiąt cztery, szczególnie na tych z Premier League, bo z Premier League naj-, będzie najwięcej wyzwań, takich jak S B C o jakąś kartę, czy mm, podobnych takich. Będą też o tego gwarantowanego informa, więc i tak będą drodzy. Więc tutaj widzicie Sokratis kupiony za dwa czterysta, Ramsey za dwa czterysta, Sokratis za dwa pięćset, Mata za dwa dziewięćset, Turan za dwa dwieście, Sokratis za dwa czterysta i Azpilicueta za trzy trzysta. Nie chcę przedłużać tego materiału, dlatego jeszcze pokażę Wam, jak snajpię na różnych zawodnikach. Z Premier League można snajpić albo z jakiejś z Ligi Włoskiej. To różnie bywa, bo raz mogą być takie, o, musi być ocena zespołu równa osiem siedem, osiemdziesiąt siedem, a raz może być osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt cztery, więc i tak oni będą się sprzedawać drodzy, drożej. Myślę, że wbijamy, wbijamy pod tym filmikiem dziesięć łapek w górę. Będzie naprawdę spoko. Ja się na pe-, na pewno będę cieszył, więc myślę, że to na tyle. Ja nie chcę przedłużać jeszcze bardziej tego odcinka, więc ja sobie tu pokupuję i my się widzimy już jutro. Dzisiaj nie ma streama, więc do następnego odcinka. Cześć, piona.